Natomiast teraz, e, moje drogie, ja mam dla Was gościa specjalnego. Dzisiaj moim gościem jest Joanna Pluta. Kobieta, która, kobietę, którą trudno zamknąć w jednej etykiecie, jak sama mówi. Na co dzień pracuje jako lekarz, wykonując zawód bardzo mocno oparty na faktach, na procedurach i oczywiście na nauce. A jednocześnie od lat towarzyszy jej ogromna ciekawość medycyny niekonwencjonalnej, rozwoju wewnętrznego i mechanizmów, które rządzą światem oraz nami samymi. Joanna mówi o sobie, że jest osobą poszukującą, pragnącą coraz głębiej poznawać siebie, swoją drogę i sens płynący z doświadczeń. Kiedyś określana jako słomiany zapał. Dziś z czułością i świadomością pozwala sobie próbować odkrywać i iść za tym, co ją woła. Poza pracą zawodową jest mamą wspaniałej córki, a w wolnych chwilach zanurza się dosłownie w swoją pasję, jaką jest nurkowanie. I to dodałam od siebie. Oczywiście mam nadzieję, Asiu, że się za to nie obrazisz, ponieważ nurkowanie e, bardzo mi tym zaimponowałaś. W momencie, gdy powiedziałaś, czym się zajmujesz hobbystycznie, było naprawdę to dla mnie dużym szokiem. Wtedy, w tym momencie mojego życia jeszcze bardzo bałam się wody, więc totalnie zaimponowałaś mi w tym, więc chciałam tutaj Wam wszystkim powiedzieć, że Asia również nurkuje. Zapraszam Was na rozmowę z kobietą, która, którą napędza ciekawość, autentyczność i odwaga szukania własnej prawdy. Asia, witam Cię serdecznie i ogromnie dziękuję Ci za przyjęcie tego zaproszenia.
Dziękuję, kochana, <laughs> że mogę tutaj być. No i ja teraz, i teraz ja mam łzy. E, nie potrafię uruchomić kamery.
Asiu, czy my możemy Cię zobaczyć? No właśnie.
No właśnie nie potrafię, dlatego że dostaję informację, że prowadzący wyłączył tę funkcję. Czyli tak jakby, jakby tak.
Hej, to, to u mnie coś jest nie tak. Dajcie mi chwilkę.
Aha.
Dziękuję, że o tym mówisz. O, spróbuj teraz.
No, widać? Czy mnie widać?
Pięknie, tak, widać, super. Dziękuję. Oczywiście widać Cię.
Witajcie, witajcie, kochani. Kochane, bo nie wiem, czy chyba same, same dziewczyny. Bardzo Ci dziękuję, Justynko, za to zaproszenie. Bardzo Ci dziękuję za to wprowadzenie. Nie przypuszczałam, że jestem aż taka, aż taka wspaniała, jak to powiedziałaś. Ja troszkę Was podsłuchiwałam i weszłam w tym momencie, kiedy powiedziałaś takie zdanie. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby spełniać swoje marzenia.
Ach, no, głos mi się łamie, bo, bo to jest najprawdziwsza prawda. E, i jak mówiłaś, ja szukam, poszukuję od dawna. No i to było na zasadzie właśnie takiej, tu spróbować, tam coś uszczknąć, jeżeli nie wychodziło, to, to, to przestawałam. E, I jeszcze półtora roku temu stwierdziłam, że właściwie to mnie się już wszystko zdarzyło. No teraz to już tak sobie spokojnie dopłynę do celu. Nic mnie nie czeka. Aż takiego. Sobie będę chodzić w życiu tak z kąta w kąt, gdzieś tam może dojdę, może nie. Nie pamiętam, co się stało, ale no coś się stało takiego, że zapragnęłam jednak żyć. To, co mówiłaś, Justyna, to nurkowanie, to było, <laughs> słuchajcie dziewczyny, jeżeli uważasz, że boisz się wszystkiego, boisz się wody, boisz się zanurzyć, nie umiesz oddychać i nagle pojawia się taka, taka perspektywa, że, że możesz wejść pod wodę, możesz zobaczyć to wszystko, możesz, no nie dotknąć, bo tego się nie dotyka. A to zawładnęło mną i rzeczywiście to był motor, motor moich przemian. A, a Justynkę spotkałam na Facebooku i ja mówię, dobra, spróbuję. To jest coś, czego, czego jeszcze nie próbowałam, aczkolwiek wydawało mi się, że, że były jakieś sesje oddechowe, ale one nigdy nie były takie jak u Justyny. A, niesamowite, zresztą same doświadczyłyście tego. Hmm. I jeszcze pamiętam, że początkowo Justynka mówiła, że nie, ona nie jest za bardzo tutaj zainteresowana sesjami oddechowymi. Jak to dobrze, że jesteś, że zostałaś, że prowadzisz to, bo, bo robisz bardzo dużo dobrego. Naprawdę. I to, co powiedziałam, mamy w sobie wszystko, czego potrzebujemy, aby spełniać swoje marzenia, twoje słowa, to się otwiera. To się otwiera. Ja nie powiem, że tylko dzięki oddechowi, bo nie byłabym tutaj zgodna ze sobą. Dużo rzeczy się na to składa, ale, ale oddech to jest ten taki skok kwantowy, to jest ta trampolina. Rzeczywiście. A, a, nie przypuszczałam, że będę aż tak wzruszona, Justyna, co ty mi zrobiłaś. A, no, coś pięknego.
Dziękuję Ci bardzo za te piękne słowa. To prawda, Asia jest jedną z pierwszych osób, które tak trochę zmotywowały mnie do tego, żeby powiększyć moją niszę, ponieważ ja do tej pory e, pomagałam tylko kobietom, które zmagają się z niepłodnością. I właśnie to Asia była jedną z tych kobiet, które, które prosiły, a zrób coś dla nas, nie, tyl- nie zamykaj się tylko na tą płodność.
Tak?
No i dzięki Asi między innymi też zaczęła się ta przygoda, w której poszłam pomagać trochę szerzej, nie tylko z niepłodnością, ale również kobietom, które, jak później powiedziały, narodziły się na nowo, więc poszłam również pomo- pomóc im narodzić się na nowo. Więc i moja płodność, która ciągle jest e, bardzo bliska mojemu sercu, i te kobiety tutaj mają jeden wspólny mianownik, narodzenie na nowo. W jednej, w jednym programie to kobiety się rodzą na nowo, w innym programie to kobiety rodzą fizycznie swoje dzieci, więc ten poród jest czymś, co mm, połączył tak naprawdę oba e, moje programy. Powiedziałaś, Asia, tak naprawdę, co sprawiło, że zdecydowałaś się dołączyć. A powiedz mi jeszcze, jak czułaś się przed rozpoczęciem programu?
Mhm. E, trudno mi było to sobie jakby e, uzmysłowić, nazwać, ale przede wszystkim e, takie, no mimo tego, że jak już powiedziałam na wstępie, że te półtora roku wstecz zaczęłam się rozwijać, owszem, ale cały czas czułam się taka, taka przytłoczona e, z jednej strony, a z drugiej strony takie poczucie braku. Braku. Nie wiedziałam, czego mi brakuje. No na pewno brakowało mi pewności siebie, na pewno, na pewno brakowało mi takiego, takiego odczucia, że jestem ważna, że jestem pełnowartościowa, ale mimo tego, że no bywały cudowne chwile, że, że, że czułam się świetnie, to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy było, a to nie do końca jest to, że to coś, czego mi brakuje, nie wiem, czego mi brakuje. I mm, na pewno podczas sesji oddechowych uwolniłam dużo swoich lęków. Myślę, że ktoś, kto by patrzył na mnie wtedy, nie przypuszczałby, że mam aż tyle. <laughs> Ale ja też nie przypuszczałam, że mam aż tyle. Ale udało mi się. Oczywiście ja cały czas jestem w procesie. To nie jest tak, że, że ja już jestem idealna i, i, i na tym koniec. Bardzo mi pomogły sesje oddechowe, ale myślę, że w połączeniu z tymi spotkaniami z tobą, one chyba były te, te indywidualne nasze spotkania, no chyba nawet, no na pewno więcej, na pewno dały mi więcej. I,
Wow, dziękuję.
i to jeszcze nie koniec, jak, <laughs> jak powiedziałam. Także jesteśmy, jesteśmy w procesie.
Czyli to przytłoczenie i brak. To, to jest to, co, co było takim y, dominującymi tymi złymi odczuciami, bo oczywiście dobre też były, ale, ale z tym, z tym chciałam się rozprawić.
I udało ci się to zrobić?
E, jeszcze, jeszcze chcę nad tym popracować, ale zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, zdecydowanie.
Mhm. Mhm.
Łatwiej jest mi już, już tak i nawet to moje wewnętrzne dziecko, ta moja Asia, już nie jest taka, wiesz, roz, rozkapryszona, tupiąca nogami w każdym momencie, kiedy tam coś mi nie wychodziło. O, tak, już się lepiej rozumiemy. To nie to, że ja nad nią zapanowałam, nie, ja ją po prostu no, przytuliłam do siebie. Mhm.
Ale pięknie mówisz tak naprawdę o tematyce, e, którą każda kobieta porusza, którą zapraszam na wywiad właśnie o, ty, o tym wewnętrznym dziecku. I tutaj dla osób, które e, są ze mną pierwszy raz, które nigdy nie słyszały o wewnętrznym dziecku, nigdy z nim nie pracowały, powiem Wam tak w skrócie, że każda z Was, niezależnie od tego, ile mamy lat, czy mamy trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, niezależnie od tego, ile mamy lat, każda z nas nosi w sobie tą małą dziewczynkę, małą Madzię, Elę, Beatkę, Kasię, małą Asię, małą Justynkę. Każda z nas ciągle nosi tą małą dziewczynkę. I między innymi na sesjach też uczymy się, na sesjach i spotkaniach uczymy się komunikować z tą wewnętrzną dziewczynką, zrozumieć, czego ona się boi. Zobaczcie, czy dorosła osoba, czy dorosła kobieta boi się wyjść na scenę? A jeśli się boi, to z czego to wynika? Bo jako mała dziewczynka została wyśmiana, skrytykowana, może się przewróciła na tej scenie, a może wyszła w nie takiej spódniczce, jak miała wyjść. To ta mała dziewczynka się boi, nie dorosła kobieta. Czy dorosła kobieta boi się pająków? Nie, to ta mała dziewczynka w nas boi się tych pająków. Jest wiele sytuacji w dorosłym życiu, gdzie boimy się, ale to nie wynika z naszego strachu jako dorośli ludzie. To wynika ze strachu tej małej dziewczynki, którą ciągle w sobie nosimy. I właśnie między innymi nad tym też pracujemy w programie. Żeby pokazać Wam, że ta dziewczynka w Was jest, w jaki sposób się z nią komunikować, jak do niej docierać i zrozumieć, co tam się wydarzyło. Dlaczego ona teraz się boi, dlaczego ona teraz się wstydzi, dlaczego uważa, że jest brzydka, niewartościowa i tak dalej. Asia, powiedz mi, powiedz nam, co najbardziej zaskoczyło Cię w tej pracy z oddechem?
Wiesz, z takich technicznych rzeczy, że tak długo trwa sesja, że jest tak wymagająca. Spodziewałam się takich odczuć z ciała, no bo przy takiej hiperwentylacji rzeczywiście są i tężyczkowe objawy, i to wykręcanie, i takie, takie no, fizyczne jakby odczucia, a, ale emocje. Emocje, a ja okej, no mam oczy w mokrym miejscu, to prawda, ale nie przypuszczałam, że aż tak, że każda sesja była, była połączona z płaczem i, i to nie w takich jakichś trudnych momentach, tylko, tylko to był taki płacz ulgi, taki mm, nie przypuszczałam, że aż tak mocno. Mm. Mówiłyście coś o krzyku, że e, dziewczyny tam coś właśnie czy pisały, czy mówiły, że trudno im było w pierwszych sesjach. Ja z krzykiem miałam problem chyba przez cały czas, bo e, chociaż nie, te ostatnie sesje to już o, było głośno, ale, ale tych sesji przerobiłam sporo, więc te, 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 te pierwsze to nie było pierwsze, to było ich kilka, gdzie mimo tych emocji, mimo tego uwolnienia, mimo tego, tej hiperwentylacji, tego wszystkiego miałam, miałam problem z krzykiem, bo a co sobie pomyślą, że ktoś mnie usłyszy. To nawet nie, okej, fakt to, co mówiłaś, wiesz, czakra gardła, że pewnych rzeczy nie powinno się mówić, ale, ale tutaj, no tak chciałam nawiązać do tego krzyku i emocje, emocje, jeszcze raz emocje. Niesamowite. I to nie jest tak, że to się kończy na krzyku, tylko one zostają, uwalniają się i to się potem przerabia. To nie jest tak, że kończymy sesję i okej, zamykamy. Nie. To jest. I dobrze.
Tak naprawdę od razu chcę Wam tutaj wszystkim powiedzieć, że emocje będą towarzyszą nam od zawsze i będą już na zawsze nam towarzyszyły. Nie da się, wiele razy słyszałam, uwolnij wszystkie emocje. Tego się nie da zrobić. A nawet jeśli już byśmy to zrobili, to to jest niebezpieczne. Tak jak Wam powiedziałam na, kiedyś, kiedyś przed sesją, jeżeli byśmy nie bały się, to nie uciekałybyśmy przed tym niebezpieczeństwem. Więc te emocje są nam potrzebne. One nam towarzyszą na co dzień. Tylko musimy zrozumieć i znaleźć sobie, bo oczywiście każda z Was będzie miała być może jakieś inne narzędzia do tego, żeby uwalniać te emocje, zrozumieć, że one są ważne, ale są emocje, które również blokują nas, <clears throat> przepraszam, w drodze do naszych celów.
I tutaj mm, ja muszę to dodać, pomimo tego, że Asia jest lekarzem, ja muszę to dodać. Ja dzisiaj uważam, że gdybyśmy połączyli medycynę taką konwencjonalną z uwalnianiem emocji, bylibyśmy zdrowi. Ciągle uważam, że medycyna jest bardzo ważna, ale również często powtarzam, że jest jeszcze poza medycyną to coś, te emocje. Ale idźmy dalej. E, Asia, czy był...
Właśnie, jeśli, jeśli mogę, jeśli mogę ad vocem. E, medycyna konwencjonalna to są sztywne ramki, to jest, to są, to są procedury, to są, to jest to, co zostało od do napisane. E, I okej, to jest ważne, poważne jest, żeby, żeby jednak opierać się na pewnych, żeby były pewne standardy, ale, ale nie możemy każdego traktować tak samo. Każdy jest inny, każdy ma swoje, no właśnie, każdy ma swoje emocje, każdy ma swojego <laughs> patyczaka, każdy inaczej podchodzi. Jeżeli nie ma chęci samo jakby uzdrowienia, to medycyna jest bezsilna. I, i to jest to, to, co mówisz. Absolutnie, absolutnie jedno drugiego nie wyklucza.
Dokładnie tak, pięknie powiedziałaś, że nawet lekarze, mając taką siłę, takie narzędzia, takie leki, takie zastrzyki, w wielu przypadkach nie są w stanie innym pomóc.
<laughs> Mhm.
Powiem wam dalej, nie można też drugiej osobie na siłę, na siłę pomóc. I bardzo długo tego nie rozumiałam, szczególnie gdy pojawiały się trudne chwile w najbliższym otoczeniu.
Tak.
Nie rozumiałam, że innym na siłę nie ma, nie można pomóc, bo wiedziałam, jak im pomóc, wiedziałam, w jaki sposób. Bardzo trudno było mi przejść obok dzieci, które chorowały. Ale dzisiaj już wiem, że nie wszystkim można pomóc i pomaga się tylko tym osobom, które faktycznie są otwarte na tą pomoc. Bo zobaczcie, tutaj Asia, mm, trochę wykorzystam, przepraszam, że tego tak brzydko nazwę, ale wykorzystam to, że tutaj jesteś z nami dzisiaj. Zobacz, ty masz ogromną wiedzę, ale jak idziesz przykładowo chodnikiem, to nie mówisz komuś, a ty to masz zapalenie mm, zatok, nie wiem, ty to masz gruźlicę, a ty to masz grypę. Czy ty wiesz to po obserwacji, po tym, jak się zachowują, po tym, jak, nie wiem, kaszlą i tak dalej? Wiesz, ale ty tego nie mówisz, dopiero mówisz, jak oni do ciebie przyjdą po pomoc.
Aha.
Ale wejdę ci w słowo. <laughs> E, tak było na początku mojej kariery, że ja e, to, co zauważałam, oczywiście nie zaczepiałam ludzi na ulicy, broń Boże, e, ale czułam takie, taką, taką, taką potrzebę, której nie realizowałam absolutnie, żeby zwrócić uwagę. Ale, ale to szybko minęło. To szybko minęło, dlatego że to nie tędy droga. Rzeczywiście to jest, e, o, można komuś e, próbować pomóc, zwracając na coś uwagę, ale trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać. To tak tylko chciałam dodać.
Dokładnie tak. Pięknie, dziękuję Ci bardzo. Ja uwielbiam ten przykład właśnie z tym, że jak lekarz ma wiedzę, to chodzi i nie mówi wszystkim, a ty masz to, ty masz tamto, pomimo tego, że on to wie. Ale z łatwością jest w stanie to przekazać, jeżeli przyjdziesz po pomoc. Tak samo odnośnie sesji. Czy ja uważam, że sesje są w stanie pomóc wszystkim? Tak. Ale czy pomagam wszystkim? Nie. Pomagam tylko tym osobom, które faktycznie przyjdą i powiedzą, słuchaj, ja chcę twojej pomocy. Uważam, że jest mnóstwo osób innych na rynku, którzy również świetnie pomagają. Dlatego jeżeli moja energia cię nie przyciąga, jeżeli nie czujesz tego, co ja tutaj robię, to szukaj dalej i to również jest okej. Natomiast jeżeli czujesz, że jestem w stanie ci pomóc, to zapraszam na rozmowę. Zosia, powiedz mi, czy był jakiś moment w trakcie trwania programu, który zapadł ci, zapadł ci szczególnie w pamięci?
Poza sesjami to nasze rozmowy, e, uwalnianie relacji. Ja nie wiem, czy dobrze mówię o, mówię o, o ludzikach.
Hmm?
To no właśnie, jak to się ma to wszystko do siebie, wiesz, moje, moje szkiełko i oko z jednej strony, <laughs> które gdzieś tam jest jeszcze, e, i rysowanie ludzików i kreseczek i przecinanie, ale kurczę, słuchajcie, to działa. To naprawdę działa. To i to, co mi zapadło, tak bardziej dotyczące bezpośrednio mnie, to sam fakt, kiedy ja sama sobie nie dawałam pozwolenia na to, żeby być najważniejszą. Pamiętasz początek drugiej sesji, drugich, drugiej, drugiej jakby nie tyle sesji, ile, ile tego cyklu, kiedy jak to ja sama, jedna, najważniejsza, Ale to było, to minęło. To minęło. Daję sobie pozwolenie już teraz. <laughs> Tak.
Pięknie. Właśnie o to chciałam zapytać, jakie zmiany zauważyłaś.
E, tak.
Ale...
Tak, tak. Daję sobie przyzwolenie. E, wiem, że to, co mnie spotyka, e, to, co dobrego mnie spotyka, to zasługuję na to. E, I wiecie, co jeszcze? Chyba najważniejsze, że wszystko jest po coś. Wszystko. I to, co w danym momencie wydaje się zupełnie niekorzystne albo wręcz jest bolesne, to prowadzi do czegoś. I to uwierzcie, że wszystko jest po coś i prowadzi do dobrego. A e, właśnie, to, to chciałam, bo ja się przygotowałam, słuchaj, przed tym, przed tym naszym spotkaniem, tylko ja mówię w tej chwili zupełnie coś innego. Ale to, to jest ważne, że chciałam powiedzieć, bo słucham też tych wcześniejszych wywiadów, że ja u siebie nie widzę żadnych spektakularnych zmian w swoim życiu. E, więc nie zmieniło się moje otoczenie, ale zmieniło się moje podejście. No i, i to tak bym chciała tym zakończyć.
Pięknie, Asia, to ja tak prywatnie dodam, jak tam z twoim czasem?
Mam czas.
<laughs>
Mam, tak. Nie spędzam już tych dziesięciu minut,
Mhm.
ale mam czas. Mam, mam i widzę. Widzę, że, że nie muszę się spieszyć.
Ale pięknie.
No, dziękuję Ci bardzo, Justynko. A jeszcze bardziej Ci będę dziękować później, no bo to przecież nasza przygoda, nasza przygoda trwa.
Tak.
Jeśli mogę to nazwać przygodą.
Ciągle trwa. E, dlaczego nie?
Dziękuję Ci bardzo za wszystko.
Dla, dla mnie to jest piękna przygoda. Każda praca z podopiecznymi jest piękną przygodą, więc jak najbardziej możesz to nazwać przygodą.
Piękna przygoda.
Asia, tak na zakończenie, gdybyś...
I
Mhm. Przerwałam ci.
jeszcze chciałam powiedzieć, że wszystko się zdarza po coś i każda osoba, którą spotykamy, nas wzbogaca. E, ty mnie wzbogaciłaś, ale, ale wzbogaca mnie też ten ktoś, kto na mnie krzywo patrzy. Ten ktoś, kto zwraca mi uwagę, też mnie wzbogaca. Wow! <laughs> Same kwiatki. Dobra, wracamy na ziemię.
A przed chwilą powiedziałaś, nic się nie zmieniło. <laughs>
No właśnie.
Asia, gdybyś miała powiedzieć jedno zdanie do osoby, która się waha, czy wziąć udział w programie, która się waha, czy umówić się na rozmowę, co byś jej powiedziała?
Jedno zdanie. Dobra, trochę mało. Zrób to dla siebie. Tylko dla siebie, dla nikogo innego. A jeżeli zrobisz to dla siebie, to inni też to odczują pozytywnie. Jedno zdanie.
Asia pięknie powiedziała. Pięknie, Asia, dziękuję Ci bardzo. To zdanie, naprawdę to jest piękne podsumowanie. Świetnie powiedziałaś, nie zmieniło się nic dookoła, a tak naprawdę zmieniło się wszystko.
Tak.
My bardzo często chcemy zmieniać świat dookoła, chcemy zmieniać ludzi, ustawiać ich, zmieniać, bo ten ma to do zrobienia, ten ma tamto. A ja wam powiem inaczej, mogę wam zagwarantować, jeżeli zmienicie siebie, wszyscy dookoła również się zmienią. Mogę wam to zagwarantować. I również to deklaruję, deklaruję, gwarantuję moim podopiecznym. Mało tego, zawsze mówię, jeżeli dołączysz przykładowo do mojego programu, ale nie będziesz zadowolona, nic się nie zmieni, to ja ci zwracam pieniądze, ponieważ moim celem, moją misją jest realna pomoc drugiej osobie. Asiu, ogromnie Ci dziękuję za to, że byłaś z nami, za to, że podzieliłaś się swoim doświadczeniem. Ja oczywiście się z Tobą nie żegnam, mówię Ci tylko do zobaczenia.
Jasne.
My słyszymy się już na pewno w tym tygodniu, także do zobaczenia, kochana.
Jasne.
Dziękuję Ci bardzo um, za Twoje słowa.
Dziękuję. Dziękuję.
E, te...
Jeszcze tylko chciałam powiedzieć, jeszcze tylko coś chcę powiedzieć. Słuchajcie, Justyna to jest skarb i e, naprawdę do roboty.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Teraz mnie wzruszyłaś. To nie było ustawione.
O, no to dobrze.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Staram się. Dziękuję, kochana, i, i dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie i odmeldowuję się. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, papa kochana.